Dar Młodzieży, duma wszystkich Polaków, największy żaglowiec w kraju i jeden z najładniejszych na świecie, kontynuuje rejs w kierunku Równika. Ostatnim portem przed dotarciem do celu było miasto Mindelo na wyspie São Vicente, należącej do archipelagu Wysp Zielonego Przylądka.
Płyniemy w stronę Równika, gdzie ma się odbyć chrzest równikowy. To wszystko z okazji stulecia pierwszego przekroczenia równika przez statek szkolny polski pod polską banderą, to był Lwów.
Zanim statek opuścił port, część kadry oficerskiej oraz studentów wzięła udział w spotkaniu promującym polską kulturę. Z okazji obchodzonego w 2023 roku Wisławy Szymborskiej zorganizowano wieczór czytania poezji naszej wybitnej poetki.
Niestety Dar Młodzieży już jutro wyrusza w dalszą drogę w kierunku Równika, ale wierzę i mam nadzieję, że zarówno studenci, jak i załoga statku będą miło wspominać swój pobyt w Republice Zielonego Przylądka. Dla nas, jako dla ambasady, była to jedyna w swoim rodzaju okazja, żeby przybliżyć mieszkańcom wyspy polską kulturę, sztukę, naukę. Z pewnością były to 3 dni pełne wrażeń, które zaczęły się od przyjęcia na pokładzie statku, poprzez wernisaż obrazów polskiej artystki, która na co dzień mieszka na jednej z wysp Republiki Zielonego Przylądka na Boa Vista, Olga Gutek, poprzez wykład, który pracownicy Uniwersytetu Morskiego w Gdyni dali kabowerdeńskim studentom i naukowcom, aż po dzisiejszy wieczór poezji Wisławy Szymborskiej.
W organizacji imprezy pomagała polska ambasada w Dakarze, formalnie odpowiedzialna za nasze sprawy w Republice Zielonego Przylądka oraz Polacy mieszkający na wyspie.
To jest tak naprawdę pierwsza taka większa impreza, więc ogromnie się cieszę, że mogłam brać udział przy pomocy w organizacji, jak i w samym tym evencie, bo jest to coś pięknego. Mamy co prawda tutaj parunastu Polaków, którzy mieszkają na wyspach, ale jesteśmy też rozrzuceni po różnych wyspach. Ja na co dzień mieszkam na wyspie Sal, gdzie jestem przewodniczką. Przyjechałam tutaj specjalnie na São Vicente, żeby właśnie wziąć udział w tym wyjątkowym wydarzeniu, no bo pierwszy raz w historii Dar Młodzieży przypłynął tutaj na Wyspę Zielonego Przylądka, do naszego największego portu, portu Mindelo.
Wiersze Wisławy Szymborskiej czytano w dwóch językach, portugalskim i polskim. Wśród recytujących był m.in. kapitan Daru Młodzieży.
Niech no się pokaże, już on się dowie, jak to z kotem nie można. Będzie się szło w jego stronę, jakby się wcale nie chciało, pomalutku, na bardzo obrażonych łapkach.
Oprócz czytania poezji w Centrum Kultury można było obejrzeć wystawę prac Olgi Gutek, polskiej artystki mieszkającej i tworzącej na Wyspach Zielonego Przylądka. Pani Olga tworzy prace związane z miejscową kulturą oraz z morzem.
Dzień wcześniej na ścianie Centrum Kultury odsłonięto obraz jej autorstwa, na którym namalowany jest oczywiście Dar Młodzieży.
Jeżeli chodzi o lokalnych ludzi, Kabowerdeńczyków, są bardzo zainteresowani sztuką. Oni tak samo są bardzo artystyczni, świetnie tańczą, świetnie śpiewają, czują ten rytm, ale również dużo tworzą. I na przykład tutaj w Mindelo i tak samo na Prai bardzo dużo się dzieje, jeżeli chodzi o sztukę.
Jak podkreślali przedstawiciele polskiej ambasady, udział kadry oficerskiej oraz studentów z Daru Młodzieży dodał splendoru imprezie. Z kolei miejscowi mówili, że dawno w porcie nie widzieli tak pięknego statku.